Cześć, cześć, witam z zasypanej śniegiem Ottawy i okolicy. Słuchajcie, u nas zima na całego. Spadło dzisiaj w nocy jakieś chyba z 15 cm śniegu i właśnie się ślizgam trochę jadąc, bo jeszcze nie założyłem zimowych opon. Nieważne. Wiecie co? Często wpadam na takie w internecie jakieś statystyki, czy raporty, czy nie wiem, jak to nazwać, gdzie się okazuje, że Kanada to najlepszy kraj na świecie do życia. Takie tam są podawane różne powody, dlaczego ten wynik taki wyszedł. I często widzę, że ludzie się tym kierują. W Polsce i nie tylko, gdzieś tam we Francji, wiadomo, w Azji nawet, czy w Afryce. Ludzie czytają takie statystyki i sobie myślą, kurczę, ta Kanada to wspaniały kraj, chcę tam mieszkać. Ja nawet dostaję wiadomości od ludzi, którzy do mnie piszą, że na przykład w Kanadzie nigdy nie byli, ale oni wiedzą, że na 100% oni chcą mieszkać w Kanadzie i nigdzie indziej na świecie. Troszeczkę mnie to dziwi, może śmieszy, nie wiem, bo nie wiem, na czym ci ludzie bazują, że tak powiem, bo na takich statystykach nie można. Mi się wydaje, że nie ma czegoś takiego jak najlepszy kraj na świecie, bo każdy kraj ma swoje plusy i minusy. Tak jak na przykład teraz, zobaczcie, jeżeli nie lubicie zimy i zimna, to zapomnijcie o Kanadzie, przynajmniej o większości jej rejonów. Bo na przykład w Vancouver, tam w okolicach Vancouver nie ma śniegu cały rok, ale z kolei pada. Jest to też najdroższa okolica w Kanadzie. Także, jak mówię, wszystko ma swoje plusy i minusy. Często ludzie tak podchodzą do tego, o, chcę mieszkać tam czy tam, ale nie zagłębiają się w szczegóły. Na przykład dopiero jak przyjedziecie na miejsce, to dopiero zaczniecie odkrywać różne rzeczy, te, które wam się będą podobać i te, które znienawidzicie. Na przykład ja znam bardzo dużo osób, które przyjechały do Kanady właśnie z takim nastawieniem, że Kanada to wspaniały kraj i chcą tu żyć i w ogóle. I po paru miesiącach wyjechali, bo jednak stwierdzili, że nie, że to wszystko była propaganda, reklama i tak dalej. Zauważcie, że często jak są takie statystyki robione, takie raporty, to to są jakieś artykuły tak zwane sponsorowane. Na przykład wejdziecie gdzieś tam, nie wiem, na onet.pl, Wirtualna Polska, czy tam jakaś Interia. Ja już na te strony nie wchodzę, ale kiedyś tam właśnie widziałem tego typu artykuły. I zawsze jest tam gdzieś w rogu napisane, że jest to artykuł sponsorowany. Sponsorowany przez kogo? Przez rząd kanadyjski, który się reklamuje, bo musi tą Kanadę zaludnić, tutaj brakuje ludzi do pracy. O to się nie martwcie, praca tutaj jest. Problemem jest otrzymanie pozwolenia na tą pracę. Ale to kiedy indziej. Do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że tutaj aplikację o wyjazd do Kanady na stałe, na pobyt stały składa ponad milion ludzi rocznie. Ponad milion. A dostaje na pobyt stały jakieś 150, może 200 tysięcy. Z tym, że ten cały milion, czy tam 1 200 000, nie wiem, może 1,5 miliona, ci wszyscy ludzie muszą za tą aplikację zapłacić. To jest potężny pieniądz dla budżetu Kanady.
A dobrze wiedzą, że niektórzy ludzie, słuchajcie, niektórzy ludzie składają te wnioski latami. To tak samo coś, taki system jak do USA, na pewno są różnice, ale to jest na tej samej, idea jest ta sama. Okay, także czasami możecie ten wniosek złożyć według jakichś tam przepisów, co wyczytacie w internecie, będziecie się kwalifikować, ale to wcale nie znaczy, że tutaj się dostaniecie. Także, ale o imigracji też innym razem. O co mi chodzi? Że nie można się kierować, nawet nie możecie się kierować moim jakimś tutaj, moją jakąś opinią, no bo każdy ma inne wymagania, każdy emigruje z innych powodów. Także mówię, czy jest to najlepszy kraj do życia? Dla pewnych osób na pewno, na pewno. Dla wszystkich na pewno nie. Zobaczcie, dzisiaj jest, nawet nie wiem, jaka jest data dzisiaj. 17? No nieważne, mamy połowę listopada, mamy już śnieg. I ten czasami jest tak, że na Wielkanoc jeszcze mamy śnieg. Teraz sobie wyobraźcie, jeżeli ktoś nie lubi zimy, albo nawet nie wie, czy lubi, czy nie lubi. Bo przyjeżdża z takim nastawieniem, a tam fajnie, białe święta, tak, śnieg, zabawa w śniegu. To jest wszystko fajne, jak jest dzień wolny, jak są wakacje. A powiem wam szczerze, że jak musicie, nie wiem, wstać normalnie o 6 do pracy, a przez śnieg, jakąś nawałnicę będziecie musieli wstać o 4:30, żeby odśnieżyć przed domem samochód, rozgrzać go i tak dalej. <clears throat> To może pierwszy raz będziecie się z tego śmiali i będzie tam, powiecie, a fajnie jest, wesoło. Za czwartym, piątym razem możecie mieć dosyć. Także widzicie, nie wszędzie pięknie, nie wszystko złoto, co się świeci i zawsze ludzie będą wam przedstawiali te super strony, te dobre strony, te pozytywne, tak? Przede wszystkim, że w internecie ludzie lubią się pokazywać z takiej sztucznej trochę strony, z tej najlepszej, bo wiadomo, lubią, żeby inni im zazdrościli. A ja wam powiem tak, ja nie żebym oczerniał Kanadę, mi się tu podoba, mi osobiście tu odpowiada, ale ja będę wam po prostu mówił tak, jak jest. Jak coś jest fajne, to wam powiem, że jest fajne. Jak moim zdaniem coś jest do dupy, to wam powiem, że jest do dupy i akurat ta zima to jest ten minus Kanady. To jest niestety, trzeba się do tego przyzwyczaić i albo właśnie się człowiek przyzwyczai, albo i nie. I wiele osób przez samą zimę stąd wyjechało. Po prostu po 3-4 miesiącach dostawali depresji, nie wiem, po prostu mieli dosyć. No i wrócili do Europy, czy pojechali sobie tam gdzieś tam indziej. Także poinformujcie się dobrze, a najlepiej, jeżeli byście mogli do Kanady na jakiś czas przyjechać i sami sobie zobaczyć, przekonać się. Dużo osób tutaj przyjeżdża i narzeka na przykład na odległości, że tutaj transport publiczny nie działa. Nie, on tu nie działa. Może gdzieś tam w Toronto, może w Montrealu, ale w większości miejscowości, jak będziecie tu mieszkali, no to bez auta to zapomnijcie, dajcie sobie spokój. No, tutaj nie ma tak, że mieszkam w Ottawie, no chyba że jestem gdzieś tam studentem, mieszkam w centrum miasta i na uczelnię sobie dojeżdżam, no można tymi autobusami, ale szczerze mówiąc jest to katastrofa. Może jakimś rowerem sobie dojeżdżać, tak, no ale w zimę to już jest trochę inna sprawa.
Jest wiele rzeczy, które są super w Kanadzie. Okay? Jest też wiele rzeczy, które są no, nie do końca takie, jakie człowiek by sobie tam myślał. Po tym, przede wszystkim po tym, jaka reklama jest robiona dla Kanady, przepraszam. Po tym, jak Kanada jest zachwalana i to i przez ludzi, i przez właśnie jakieś tam różne strony internetowe, czy jakieś tam czasopisma, czy coś takiego. Jak my zawsze wszyscy i wszystko się pokazuje z tej najlepszej strony, a prawda wychodzi dopiero potem w praniu. I no tak jak mówię, niektórym naprawdę może to strasznie przeszkadzać. Wiele osób spotkałem się z taką opinią, że Kanada to jest wiocha, że tutaj nie ma co robić, że to przysłowiowa wiocha, tak jak ktoś przyjechał z jakiegoś dużego miasta. Nawet ludzie, którzy tu przyjechali z Warszawy, często się spotykam z taką opinią, że to jest wioska, tutaj no nie chodzi się na imprezy i tak dalej, i tak dalej. Wiecie co? Słowo Kanada, nazwa Kanada pochodzi od indiańskiego, nie wiem jakiego tam <clears throat> języka, ale ogólnie Indianie nazwali Kanadę Kanata, co oznacza wioska. Czyli tak, mieszkamy tutaj na takiej wielkiej wsi. Zobaczcie sobie, że to jest drugi największy kraj na świecie po Rosji, a mieszka tu tyle ludzi co w Polsce, być może nawet trochę mniej, nie wiem, nie zagłębiałem się dokładnie. Ale jeżeli ktoś lubi naturę, wiecie co, i trochę więcej spokoju, to prawdopodobnie wam się tu spodoba. Zobaczcie, Kanada ma ponad 2 miliony jezior. Nie wiem, ja widziałem tylko kilka, ale 2 miliony jezior to jest ogromna liczba. Także jeżeli lubicie, nie wiem, naturę, spokój, nie wiem, kajak, chodzić na jakieś tam wędrówki w lesie, możecie nawet niedźwiedzia spotkać przy okazji, czy jakiegoś łosia, no to będzie wam się tu podobało. O szczegółach innym razem. Ja mam dzisiaj dzień wolny i właśnie jadę sobie w tym śniegu na trening. Pozdrawiam was, trzymajcie się i do następnego razu.